No to jestem. Zadziwiająca sytuacja. Myślałam, że mi się to nieprędko przydarzy. Że będę chciała mój filmik nagrać tutaj. Jaki filmik, jaki filmik. Będzie trochę słów i piękne zdjęcie z Warmii i Mazur. 18 listopada. A ja przykuta do... <laughs> Nie chcę powiedzieć do kibelka, ale tak to wygląda. Grypa żołądkowa, która właśnie po mnie jeździ, to po prostu jest bardzo ciekawe doświadczenie. Nie myślałam, że to tak wygląda, ale teraz już wiem. I człowiek uczy się całe życie. Kiedyś dawno, podczas wizyty u syna w Irlandii, dopadła mnie, ale to był pikuś. Tylko temperaturka, tylko mdłości. A teraz po prostu z kibelkiem jestem zaprzyjaźniona bardzo. Ale dzisiaj jest już kolejny dzień, więc jest dużo lepiej. A jakie doświadczenia człowiek ma? Ciekawe. Ale trzeba się podnosić. Głosik mam jeszcze jakiś słabowity, jak słyszę sama. Ale temacik do rozważań w ten piękny poranek 18 listopada 2023 roku mam przepiękny. Jak tylko może być piękny ten piękny poranek. Patrzę teraz za okno, piękna szać na drzewach, pierwszy śnieżek. No, dzieci się jeszcze nie cieszą, bo trochę go za mało spadło. Ale jest pięknie. No żal mi trochę, że nie mogę iść na mój leśny filmik. Nawet Barbarka, która się ze mną zaprzyjaźniła, zaniepokoiła się trochę, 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 trochę moim długim milczeniem, wynikającym najpierw z wyjazdu, a potem z tej cudownej grypy żołądkowej. No to wszystko powiedziałam tytułem wstępu. A dalsza część będzie najpiękniejsza, bo kiedy rozsyłam dobre słowa, one zawsze wracają jak ptaki na wiosnę. To niesamowite, że doświadczam tego cały czas. I powiem szczerze, że to są zawsze doświadczenia takie bardzo unoszące. Kiedy powiem do kogoś, kochana Barbarko, albo coś miłego, to za jakiś czas, wcale niekoniecznie od tej samej osoby, dostaję odzew w postaci ciepłych, miłych słów, które zawsze mają tę samą moc uskrzydlającą, wzruszającą, podnoszącą.
I tylko takie słowa mają sens, bo wszyscy, którzy myślą, że można wypowiadać w kosmos wszystko, co się chce, łącznie z przekleństwami, wulgaryzmami czy życzeniem komuś, żeby poszedł do diabła, mylą się okrutnie, myśląc, że to nie ma znaczenia. To ma ogromne znaczenie, bo potrafi mocno zdołować, bo potrafi spowodować, że człowiek widzi tylko w ciemnych kolorach. Sam sobie może też fundować te słowa. Kiedy jest przygnębiony, kiedy mu coś dokucza, to wtedy również słowa mają ogromną moc. Warto o tym sobie przypominać i naprawdę obdarowywać wszystkich i siebie też dobrymi słowami, bo one zawsze wracają, jak ptaki na wiosnę. A o tych złych słowach, które czasami słyszymy o sobie czy o innych, nie warto ich przyjmować do swojego serca, ani o nich pamiętać, ani długo rozważać, bo to kompletnie nie ma sensu. Bo kiedy rozsyłam dobre słowa, one zawsze wracają, jak ptaki na wiosnę. Jest listopad, a ja tutaj o ptakach, które wrócą na wiosnę. To trzeba będzie jeszcze trochę poczekać, ale niedługo, bo ten czas tak względny przecież tak szybko mija. A kiedy nie domaga ciało, kiedy jest jakieś zawirowanie, które zwykle ma podłoże również psychiczne, duchowe, to wtedy słowa dobre są bezcenne. I kiedy dostaję miły komentarz pod jakimś moim nagraniem, to wtedy zawsze dziękuję za miłe słowa, a w nawiasie zawsze bezcenne. I będę to powtarzać w nieskończoność. Bo kiedy rozsyłam dobre słowa, one zawsze wracają, jak ptaki na wiosnę. I mają niesamowitą moc podnoszącą, uzdrawiającą, rozweselającą. A wypowiadanie wszystkich innych słów, które są naznaczone czarnym kolorem, kompletnie nie mają sensu. I chyba tyle w tych moich rozważankach porannych, domowych.
No bo cóż, <laughs> cóż tu więcej na ten temat można powiedzieć? Że warto o tym pamiętać, że warto to powtarzać, o mocy słów, która potrafi wiele zdziałać. Pięknego, radosnego, spokojnego dnia z taką właśnie refleksją, żeby rozdawać te dobre słowa, kiedy tylko się da, i nie wypowiadać tych, które nie wnoszą niczego dobrego. Amen.